Siemano w kolejnym odcinku. Lecimy z drugim grobowcem, słuchajcie. Mamy go dokładnie w tym miejscu, tutaj gdzie jesteśmy, Northumbria. Przy tym dosłownie punkcie szybkiej podróży można sobie wyjść tutaj z drugiej strony i jesteśmy praktycznie na miejscu. Pamiętajcie, jak wam się podoba, subik, łapa w górę, komentarz dla zasięgów, na Twitcha, na Discorda zapraszam, a my lecimy tutaj, o, dokładnie tu w tym miejscu. Trochę ciężko to znaleźć, ale myślę, że myślę, że trochę się tutaj pokręcić i, i jest, i się da. Chodzi o to, że jest dużo gór po prostu w okolicy i jest ciężej. Natomiast z piętnaście minut trochę krążenia w okolicy i się da.
What satyr is this?
Lecimy dalej, słuchajcie. O, dobra, coś z dźwiękiem, ale to chyba tylko mi się tak wydaje, okej. Dobra, lecimy z tematem.
A steep drop. I must move with care.
Wow. Cyk, do góry. Ja już teraz tak, słuchajcie. W... Zdarzyło mi się już, Jezu, tutaj być. Tylko nagrywając po prostu, jak to zrobić, po prostu wszystko tak się cięło. Dźwięk z obrazem się strasznie rozjechał w ogóle. No, no tragedia, nie dało się tego oglądać po prostu, więc wyrzuciłem to w cholerę. Nagrywamy raz jeszcze, więc po prostu wiedząc już co trzeba zrobić, pokażę wam o co dokładnie chodzi. Wow. Myślę, będzie sprawnie, szybko, więc, więc ogarniemy raz, dwa. Więc lecimy z tematem. Cały czas przed siebie, nic tu szczególnego nie ma. Więc lecimy, że tak powiem, na pałę przed siebie, żeby szybko dotrzeć do tego miejsca, które nas fak-, tak, tak naprawdę faktycznie interesuje. O, tu mamy skrzyneczkę, tak swoją drogą. Cyk, więc zgarniamy skrzyneczkę. No, wyłaź stąd, ziomek, dawaj, cyk. I lecimy dalej. Dawaj, dawaj, dawaj. Strasznie długo się biegnie, ale potem yy, no ta jaskinia jest dosyć rozłożysta, więc w sumie się nie dziwię, że trzeba było zejść aż tak głęboko, nie? Dobra, jesteśmy. No i tak to wygląda. Jak się nie mylę, dwie rundki trzeba będzie zrobić z góry na dół. E, z dołu do góry, co ja gadam. No i jest tak samo zrobione z pierwszy grobowiec. Jak się nie mylę, miał na przykład dwa chyba do przesunięcia. E, te pionowe jakieś tam... A co tam, nie ma drzwi, czy to jakiś błąd? Nie wiem, dziwne rzeczy, ale dobra. No w każdym razie skaczemy na dół. Zawczasu sobie można to ogarnąć, bo to oczywiście później się przyda, więc... No dobra, może być. Jakoś tam koślawo, ale wskoczymy. No i lecimy na samą górę. Cyk. Cyk, cyk i jesteśmy. Tutaj, jak się nie mylę, też jakiś opal czy coś.
Okej, chyba jednak nie. Wcześniej był, więc nie wiem, czy teraz coś się nie po... nie porąbało, a może się to respi randomowo, bo też taka opcja jest. A, przed chwilą nie było drzwi, teraz już są, także w sumie <laughs> nie wiem, co tutaj się wyrabia. Ale dobra, ogarniamy, co się dzieje. Rozwalamy to.
I need to place something on this. I need something very heavy to weigh this down. This could be useful.
No, dawaj, dawaj, dawaj. Cyk, raz. Cyk, dwa. Teraz tak, to postawmy sobie od razu, będziemy mieli z głowy. I zrobimy tak, jak zrobiłem wcześniej, że najpierw pójdziemy po te właśnie elementy, a dopiero potem po to okrągłe takie coś właśnie. Żeby to wszystko otworzyć, nie? No, dawaj, już wystarczy. No i dobra, i lecimy po pierwsze. Pierwszy element będzie tutaj. I teraz tak. Tutaj po drodze są jakieś takie drobne rzeczy, ale myślę, że myślę, że nie będziemy tego zbierać. Teraz tak, musimy sobie z-, zrobić przejście, więc wszystkie te dzbany z olejem i tak bym rozwalił. Może przejdźmy tutaj, żebym nie musiał czekać, aż to zgaśnie. I tak bym je rozwalił z tego względu, że później będziemy musieli tędy przejść, pchając co nieco. Więc można sobie to już porozwalać. Zróbmy sobie drogę. I teraz tak, interesuje nas przejście. Dobra, przeżyję, przeżyję. Interesuje nas przejście takie, które nie jest zablokowane tymi belkami tutaj, czyli powiedzmy tu, tu, tu byśmy przeszli tędy, tak i tutaj, tak, tak, i będziemy przy tym wejściu. No i musimy się tam dostać, więc żeby się tam dostać, wystarczy przejść tutaj. Tutaj oczywiście za tymi ściankami niektórymi są tam jakieś, wiecie, jakieś żarcie, jakieś strzały, jakieś pierdoły, więc można sobie po, po, poszperać. Mnie tam to nie jest potrzebne, więc po prostu ominę to. No i mamy. Właśnie, jakieś jedzonko, tego typu pierdoły można sobie pozbierać. No i teraz co? Lecimy z tematem. Oczywiście potrzebujemy jeszcze klucz do drzwi tutaj, tych przed nami. Więc z tym dochodzimy, powiedzmy sobie tutaj i lecimy po klucz. A klucz mamy tutaj w tym oto miejscu. I teraz tak. Jak to tutaj przejść, żeby przeżyć? A, tutaj schodzimy na dół. Ciach. O, właśnie, ostatnio się na to nadziałem. Dobrze, że mi się <laughs> przypomniało. Tak, i musimy się dostać tam na drugą stronę, więc na spokojnie. Cyk. Zabieramy klucz. Klimatyczne pomieszczenia, nie powiem. I lecimy z powrotem. Cyk. No i dobra. I cała filozofia.
Ogarnięte, wyłazimy tutaj i możemy sobie... Yy, tam coś było? Nie, jedzonko. Dobra, no i wracamy skąd przyszliśmy, to by było na tyle. Ciach, ciach. I lecimy sobie, otwieramy co trzeba. Elegancko. No i teraz tak, to musimy dostarczyć oczywiście do... No na sam początek. I dlatego właśnie to jest to, o czym mówiłem, że nie może być ta droga zablokowana tym drewnem, nie? Więc musimy to właśnie... Tak czy siak będziemy musieli to rozwalić, więc można, można to zrobić po prostu od razu. Nie denerwuj się, Eivor, no już. Dawaj, dawaj. Cyk. Dobra, trochę slalomów, ale na luzie myślę, że czasochłonne to po prostu jest, nie? Więc właśnie to tak jak wspomniałem wcześniej, tylko no niestety się urwało. Te zagadki są takie właśnie nie tyle co jakieś skomplikowane, ale właśnie czasochłonne i z jednej strony jest spoko, ale z drugiej strony... Co tu się stało? Ale z drugiej strony właśnie moim zdaniem brakuje w tych zagadkach czegoś takiego, co po prostu jakieś, jakby to nazwać, takie quick time eventy, nie? Że, że na przykład nagle, nie wiem, coś się zawala i musimy szybko zareagować, jak nie to umrzemy, albo coś takiego, nie? Więc to by, to by jeszcze bardziej urozmaiciło właśnie szperanie po tych grobowcach, tak mi się wydaje. Ale i tak jest, i tak jest spoko. I tak się przyjemnie te zadania, te grobowce szpera, więc, więc, więc jest okej. No i lecimy na drugą stronę w tym momencie. No i teraz tak. Przechodzimy naokoło. Oczywiście trochę biegania, skakania będzie, bo jest daleko faktycznie. Ale nic tu ciekawego po drodze nie ma, więc na luzie można sobie przelecieć po prostu. Tak.
An arrow could solve this, but fired from where?
Właśnie. To jest zablokowane, więc przechodzimy na drugą stronę. No i standardowy schemat, nie? Trzeba ten zamek po prostu, zamek rozwalić, więc lecimy go rozwalić. No i to jest też fajne miejsce w sumie, żeby na przykład te wyzwania, które były robione wcześniej. Bardzo fajne miejsce. Tutaj trzeba to zrobić szybko, jeśli chodzi o ten, o ten strzał, bo zjedziemy za nisko po prostu i nie będziemy mogli po prostu później już strzelić. Więc tutaj trzeba na to wskoczyć i szybko oddać strzał w tamten zamek. I lecimy z powrotem tutaj, cyk. Ja nie zbieram oczywiście tych wszystkich drobnych rzeczy, z tego względu, że to jest... Musiałem wczytać zapisaną grę z, no, z dawna temu, że tak powiem, żeby, żeby te grobowce można było zrobić, nie? Więc wam oczywiście polecam to wszystko zbierać, ja tego nie zbieram, więc E, więc to omijam. O, skrzyneczka właśnie, można sobie z niej wyciągnąć co trzeba. No i mamy to, co nas interesuje. I lecimy z tym dalej. Tu jeszcze trzeba będzie oczywiście odsunąć co nieco, nie będzie tak łatwo. O, i tego trzeba się też pozbyć.
Now, how to move the platform.
Nic prostszego, w sumie wchodzimy tutaj. Ciach, ciach. Na drugą stronę trzeba przejść, niestety inaczej się nie da. No, odruchowo. O, i wystarczy to wepchnąć tam i po robocie. Dobra, i spadamy tam, tu nam się ładnie otworzyło. Oj, no nie no, z bara tego raczej nie popchnę, więc... Ale Eivorowi też się widzę spieszy, więc... <laughs> wiadomo, o co chodzi. Ale nie ma nic gorszego przy nagrywaniu filmów, jak teraz na przykład te dwa grobowce już nagrałem wcześniej, się okazało, że są pozacinane i nie działają. To jest, no, godzina nagrywania po prostu poszła, wiecie, nie? Więc to jest takie, kurde, złośliwość rzeczy martwych trochę, no ale się zdarza. No i teraz tak, musimy sobie podsunąć to, żeby wejść na drabinę, bo inaczej się nie da. No i wchodzimy na górę, otwieramy sobie kolejne drzwi. Ciach. No i mamy to. Cyk. I lecimy z tematem dalej. Tutaj chyba to jest grobowiec, który właśnie najdłużej się to, że tak powiem, pcha, najdłuż-, najdalej jest do celu z tym. Ale niestety, no innej opcji. O, i to jest właśnie, tu będzie problem z przejściem. O, dobra, załapało. Ostatnio też się z tym męczyłem chwilę. Jakiś błąd w teksturach czy coś tam po prostu nie pozwala przejść z tym, przepchnąć tego dalej, więc trzeba po prostu próbować i do skutku. Podejrzewam, że to jest jakiś ten, wiecie, jakaś tekstura, że powiedzmy gdzieś milimetr czy centymetr obok i się da przejść, więc jakieś tego typu błędy to są, nie? No i dobra, i mamy na miejscu to. I ostatni element. A ostatni element, no dobra, już widziałem, że się tam coś zawaliło. Weźmy sobie strzały. I ostatni element jest tutaj na początku. To kółeczko, czy tam to, to, to okrągłe coś trzeba przynieść. I lecimy po to tutaj. Cyk. I tu na sam dół. I właśnie po to było tutaj wcześniej przesunięcie tego. Zaraz zobaczycie.
Where does this belong? Is it possible to carry this to the top?
E, tą, tą szafkę, tak to nazwę, trzeba było tam przysunąć, więc zaraz wszystko będzie jasne. To wrzućmy na górę. Cyk. I lecimy z tematem.
No i właśnie to są te momenty, gdzie właśnie trzeba coś, nie wiem, targać, biec z czymś, pchać coś, gdzie właśnie przydałyby się teraz takie quick time eventy, nie? Żeby to, żeby to nie było takie, takie nudnawe. Typu, wiecie właśnie, nie? Coś tam nam spada na łeb, albo właśnie coś tak. Aj, Eivor, weź się obudź, come on. Spację trzymamy i lecimy. Cyk. Cyk, dobra, git. I do góry. Ma chłop siłę w nogach, że potrafi coś targać na plecach i jeszcze takie akrobacje odpierdzielać, nie? Cyk, cyk, cyk i jesteśmy. Teraz tak, tutaj oczywiście trzeba to wrzucić na górę z nadzieją, że nie przeleci dalej. O, muzyczka fajna się włączyła i mamy to. I jesteśmy na górze elegancko. No to Sezamie, otwórz się, let's go. No i teraz aż się prosi o taki quick time event, nie? Na przykład, że coś się, coś się wali, trzeba szybko biec, bo coś tam, wiecie o co chodzi, nie?
A hidden chamber.
Bo inaczej zginiemy, albo się, nie wiem, przejść się zawali, czy coś takiego. No i dobra, jesteśmy. <laughs> To jest dobry gościu, nie?
Who disturbs my rest? I am Venutius of the Brigantes. Romans came from the sea to parade in their skirts and finery with short, flat swords. My chieftain wife threw in with them. They beguiled her with cloth and gold. She even betrayed Caratacus, gave him to the Romans as a gift. Then she betrayed me. She took my armor-bearer as her lover. So I turned on her Roman patrons. For years I hewed down their foot soldiers and disemboweled their horses. For this, they took my head.
<laughs> Okej.
Worse luck for them. I have it here. <laughs>
To jest dobry gościu jest, nie? No i dobra. Ogarnięte. Tu nic więcej nie ma generalnie, oprócz tej skrzynki tutaj.
Impressive gear.
Więc zgarniamy, co nas interesuje i spadamy dalej po oczywiście artefakt, bo podejrzewam, że te trzy artefakty, które zdobędziemy z tego, do czegoś nam posłużą, więc lecimy teraz po artefakt. Wcześniej to niestety ominąłem i musiałem tutaj wracać oczywiście, natomiast teraz tutaj na luzie spadamy na dół tutaj. I tutaj po przejściu mamy, tutaj znajdziemy ten nasz artefakt plus jakiś list. Więc warto to po prostu tutaj zajrzeć, nie, albo inaczej, nie można tego pominąć, o może tak. Tu mamy artefakt.
What is this? Hussum. Why did I say that? There must be some place where these words are useful.
Dobra. I tu mamy dalej informację o tym samym gościu mniej więcej. No i to by było na tyle. I tutaj wychodzimy stąd. Wracamy tam na górę, po prostu żeby się stąd wydostać. I tak to by wyglądało. Tam się musimy dostać. No, więc wystarczy wdrapać się tu z portem do góry. Tu pewnie jakiś opal znajdziemy. Dokładnie. Wdrapujemy się do góry, lecimy tam i wychodzimy z tego przybytku. Tak by to wyglądało, więc jak wam się podoba, subik, łapa w górę, komentarz dla zasięgów. Pamiętajcie, zapraszam na Twitcha, na Discorda. Do następnego, trzymajcie się, cześć!